Elo widzu, nie będę marnował twojego czasu, więc Linux Mint. Najprostsza i najbardziej przyjazna dystrybucja dla osób przesiadających się z Windowsa. Działa w niej wszystko od razu po instalacji. Mint opiera się na Ubuntu, który z kolei opiera się na Debianie. Do nich przejdziemy później. Jest stabilna, przychodzi z przydatnymi aplikacjami, które są wspierane od razu po instalacji, bo jest tu między innymi Firefox, który jest zrobiony na Gecko, a nie na Chromium. Tak jak większość przeglądarek teraz, czyli lepsza prywatność. Albo chociażby jest tutaj też pakiet LibreOffice. Są trzy wersje Minta. Cinnamon, czyli ich autorski pulpit, zrobiony specjalnie pod to, żeby wszystko było intuicyjne. Najbardziej go polecam, sam go używam na moim laptopie. X F C E, które obecnie jest oparte na G T K, czyli bibliotece do tworzenia interfejsu graficznego. Na niej był kiedyś bazowany GIMP. Jest on najlżejszy i najprostszy z tych trzech, tak jak sam producent pisze na stronie. Mate, który jest forkiem do GNOME, ale to temat na inny film. W skrócie Mate to kontynuacja środowiska GNOME dwa. Powstał w odpowiedzi na krytykę zmian wprowadzonych w GNOME trzy, ale tak jak już mówiłem, to jest temat na inny film. I ma on również mniejsze wymagania sprzętowe. Debian. Debian jest podstawą wielu dystrybucji, w tym Ubuntu, a od Ubuntu powstało dużo innych, na przykład zorinos albo pop O S. To jest klasyk, jeden z najstarszych i najbardziej stabilnych systemów. Nie goni on za trendami i praktycznie nigdy się nie sypie. Debian używa menadżera pakietów A P T i paczek kropka deb, tak jak Ubuntu i większość jego pochodnych. Dzięki temu instalacja oprogramowania jest prosta i szybka. Na Debianie stoi Ubuntu, do którego przejdziemy za chwilę, a na Ubuntu stoi wcześniej już wspomniany Mint, pop O S, zorin O S i masa, masa innych. Nowe wersje Debiana są wypuszczane średnio co dwa lata, żeby dystrybucja rygorystycznie sprawdzała ten system przed wydaniem. Przez co jest on stabilny i bezpieczny, ale przez to oprogramowania w Stable Release są starsze niż w innych dystrybucjach. Nadaje się on dobrze do stawiania na nim serwerów, co ja sam planuję. Ubuntu, jedna z najpopularniejszych dystrybucji opartych na Debianie. Canonical, czyli deweloperzy Ubuntu, wypuszczają nowe wersje co pół roku, a co dwa lata wypuszczana jest wersja L T S, czyli Long Term Support, z długim wsparciem. Domyślnie działa na GNOME, czyli popularnym i nowoczesnym stylu środowisku opartym na widgetach wspomnianego już G T K. Minusem są dodatki od Canonicala, czyli na przykład trochę telemetrii, co nie każdemu pasuje. Natomiast Ubuntu to wciąż najpopularniejszy Linux. Fedora. Nowoczesna dystrybucja rozwijana przez Red Hat. Dystrybucja ta zawsze ma najnowsze wersje GNOME, Waylanda, czyli biblioteki do wyświetlania grafiki, i Pipewire, czyli takiego środowiska multimedialnego, które ułatwia wymianę treści audio i wideo pomiędzy komponentami systemu. Fedora jest świetna dla programistów i ludzi, którzy chcą być na bieżąco z systemem. Arch, czyli system dla tych, którzy chcą mieć pełną kontrolę. Nie ma tu instalatora graficznego, wszystko trzeba zrobić ręcznie w terminalu, ale za to masz tylko to, co chcesz. Arch działa w modelu Rolling Release, czyli w takim, gdzie użytkownicy dostają ciągłe, małe aktualizacje zamiast czekać na duże, rzadsze. Więc użytkownik zawsze ma najnowsze pakiety. Ogromne, tworzone przez społeczność repozytorium A U R, czyli Arch User Repository, pozwala zainstalować praktycznie wszystko. Ja sam jestem teraz w trakcie nauki Archa i jest on trudny na start, ale naprawdę daje on dużą satysfakcję. Manjaro.
Czyli Arch, ale nie aż taki straszny, bo użytkownik dostaje od razu instalator i gotowy pulpit, czyli mniej problemów. Manjaro bazuje na Archu, ale ma lekko opóźnione aktualizacje, dzięki czemu jest stabilniejszy. Jest on dostępny w wersjach X F C E, K D E, K D E to popularne środowisko graficzne zapewniające G U I oraz GNOME. Dobry wybór, jeśli chciałbyś doświadczyć trochę Archa, ale bez tych wszystkich problemów. OpenSUSE. Niemiecka dystrybucja znana z dopracowania i porządku. Oferuje on dwie wersje, Leap, czyli stabilną, oraz Tumbleweed, czyli rolling release. OpenSUSE używa menadżera Zypper i własnego systemu pakietów R P M. Charakterystyczne dla OpenSUSE jest narzędzie YaST, czyli panel do konfiguracji całego systemu w jednym miejscu. Świetne dla tych, którzy chcą mieć kontrolę, ale nie chcą grzebać w terminalu. pop O S. Dystrybucja tworzona przez firmę System siedemdziesiąt sześć, która produkuje laptopy z Linuxem. System bazuje na Ubuntu, ale jest lepiej zoptymalizowany. Wersje z kartami Nvidia i A M D działają od razu po instalacji. Świetna opcja dla graczy, programistów i twórców. Wygląda nowocześnie, działa stabilnie i ma autorskie środowisko Cosmic. Osobiście bardzo lubię ten system. Zorin O S, czyli Linux dla ludzi, którzy chcą, żeby wyglądał jak Windows. Oparte jest na Ubuntu, ale ma dopracowany interfejs, który możesz zmienić na styl na przykład Windowsa lub macOSa. Idealny do biura, szkoły i dla początkujących, a jego wersja Lite działa świetnie na starszych laptopach. Kali Linux, czyli dystrybucja dla ludzi od bezpieczeństwa I T albo hakerów. Zawiera setki narzędzi do testów penetracyjnych, analizy sieci i hackingu etycznego, na przykład Nmap, czyli skaner sieci i portów, Wireshark, czyli analizator ruchu sieciowego i wiele więcej. Oczywiście wszystko za zgodą właściciela sieci. Bazuje na Debianie, ale ma specjalne ustawienia i większe uprawnienia. Nie nadaje się do codziennego użytku, ale w swojej dziedzinie jest niezastąpiony. M X Linux, czyli połączenie Debiana z lekkim środowiskiem X F C E. Jest szybki, stabilny i zużywa mało zasobów. Idealny jest dla starszych komputerów. Ma własne narzędzia konfiguracyjne, które ułatwiają życie. Garuda Linux. Efektowny dla graczy. Bazuje na Archu, ale ma wszystko ustawione pod wydajność. Co ciekawe, ma on własny kernel, czyli jądro Linuxa, ładne motywy i narzędzia do zarządzania systemem. Wygląda bardzo nowocześnie i działa naprawdę dobrze. Endeavour O S, czyli Arch, ale z prostym instalatorem. Po instalacji dostajesz minimalny system, który sam rozwijasz po swojemu. Jest on dla tych, którzy chcą mieć elastyczność Archa, ale nie chcą zaczynać od zera. Elementary O S. Najbardziej dopieszczony wizualnie Linux. Wygląda jak macOS i stawia na spójność oraz prostotę. Oparty jest na Ubuntu i ma własne środowisko Pantheon. Nie jest tak konfigurowalny jak inne, ale wygląda świetnie i działa płynnie. Lubuntu i Xubuntu. Są to lekkie wersje Ubuntu. Lubuntu używa środowiska L X Q T, który jest stabilny i oszczędny w zasobach, ale ma on trochę mniej opcji konfiguracyjnych, a Xubuntu używa środowiska X F C E. Oba są szybkie, proste i lekkie, bez zbędnych bajerów. Nobara, młoda i ciekawa dystrybucja. Korzysta z menadżera D N F i paczek kropka R P M, co odróżnia ją od rodziny Debiana. Bazuje na Fedorze, ale jest stworzona specjalnie dla graczy. Ma wbudowane sterowniki graficzne, WineGE, D X V K I wiele poprawek wydajności. Jeśli chcesz grać na Linuxie, to warto ją sprawdzić. Zostaw suba, bo nie robię kontentu z A I tak jak dzisiaj nowi twórcy.